No to jedziemy. Ale zacznijmy od początku. Jest godzina 18, za jakieś 2 godziny wyjeżdżamy w trasę. Mamy do pokonania prawie 1200 km. Jedziemy do Niemiec, konkretnie do Kolonii, na największe targi fitness, wellness i zdrowia, czyli FIBO 2022. Razem z ekipą agencji reklamy ATP na zaproszenie naszego klienta, czyli firmy Naomi Fitness Design, jedziemy tam, aby przede wszystkim stworzyć relacje z przebiegu tych targów. Będziemy także zbierać materiał, który później wykorzystamy w działaniach w zakresie wideomarketingu tej marki.
A, dobra, okej, to szukamy dalej.
Nie rozumiem,
<laughs>
pierw wychodź, polejemy po jednym, po dwa, a dopiero później zaczniemy gadać.
No to czekaj, zaparkujemy tylko. <laughs>
No, słuchajcie, dojechaliśmy. Po niespełna 11 godzinach drogi jesteśmy na miejscu. Jest mega zimno, około 10 stopni. Do tego wiatr i trochę pada. A teraz szybki montaż, zabieramy sprzęt. Podobno w Tarnowie 18 stopni i słońce.
Bueno, somos los distribuidores de Naomi, se fabrica íntegramente en Europa.
That was quick and easy.
Przynajmniej na Się pogoda poprawiła.
Ja jestem gotowy.
Jesteś gotowy? A to wytniesz, tak? <laughs> Dobra.
Pyk, jesteśmy z powrotem. Zebraliśmy materiał, udało się nagrać wszystko to, co założyliśmy sobie wcześniej. Teraz pora na zgrywanie materiału, na jego montaż, a mam nadzieję, że efekty zobaczycie już wkrótce.